Oto streszczenie najnowszego Brawl Talka po polsku. Zaczynajmy! Nowe moce dla każdego zadymiarza, Buffies. Każdy zadymiarz otrzyma po 3 Buffies. Jeden do gadżetu, jeden do Star Powera i jeden do Hypercharge'a. Aby móc je zdobywać, wystarczy mieć 1000 pucharów. Buffies są dostępne w automacie i na początku każdy dostanie jednego za darmo. Każdy z nich kosztuje 2000 punktów mocy i 1000 monet. Gdy odblokujesz wszystkie, to możesz kupować skiny do Buffies za 10 tysięcy błyskotek. Mityczne i epickie wyposażenia zostają usunięte, więc otrzymasz monety jako wynagrodzenie. Nowy legendarny zadymiarz Pierce. Posiada on nową cechę. Pozostawia nabój po każdym ataku i przeładowuje tylko poprzez podniesienie naboju albo zużycie całej amunicji. Po podniesieniu naboju od razu strzela nawet przez ściany. Ostatni pocisk zadaje największe obrażenia. Jego superatak wyznacza obszar, oznacza wrogów i wystrzeliwuje pociski. Wydarzenie tego zadymiarza może się zmienić, bo jest on legendarny. Nowy zadymiarz Glowbert. Niestety nie znamy jego rzadkości. Używa wiązki światła, aby leczyć sojuszników, ale może jej używać także jako ataku, aby zadawać obrażenia. Będzie leczył lub zadawał obrażenia tak długo, jak jego atak jest połączony. Jego superatak zadaje dość spore obrażenia. Karnet zadymiarski dostaje dużą aktualizację. Jego cena powiększa się z 7 do 9 dolarów, a wersja plus z 10 do 13 dolarów. Nie wiadomo dokładnie, jaka cena będzie w Polsce. Nagrody w karnecie będą o wiele lepsze zarówno w darmowym, jak i płatnym. Płatny karnet posiada teraz klucze. Klucz zasobu pozwala wybrać 2000 monet, 2000 punktów mocy lub 5000 błyskotek. Klucz zadymiarza pozwala wybrać zadymiarza z rzadkości od epickiej do ultralegendarnej. Klucz skina pozwala wybrać najnowsze skiny z karnetu lub skiny z poprzednich karnetów. Klucz Buffies pozwala wybrać jednego Buffy. Klucze można oszczędzać i wydawać w dowolnym momencie. Darmowy karnet otrzymuje lepsze nagrody. Będzie 10 nowych tierów. Końcowe nagrody będą teraz losowe, ale lepsze od star dropów. Darmowy karnet posiada nowego dropa, czyli Chaos Drop. Jest to najmocniejsza wersja dropów. Jego najniższy poziom to bardzo rzadki, a najwyższy to ultra. Chaos Drop może się podzielić nawet 8 razy, czyli za jednym razem można dostać nawet 8 ultra Chaos Dropów. Chaos Dropy mają w sobie hypercharge, zadymiarze z rzadkości od mitycznej do ultralegendarnej, skiny z rzadkości od epickiej do hypercharge'owej oraz Buffies. Będą one w darmowym karnecie oraz mogą się pojawić w darmowych codziennych nagrodach. Nowy Hypercharge do Gigi. Super atak Gigi zadaje obrażenia także przy przybyciu, a nie tylko wyjściu. Nowy tryb gry, punkt kontrolowany. Trzeba podnosić i dostarczać bomby, aby zniszczyć bazę przeciwników. Nowy tryb gry, bomba miłosna. Jest to batalia 2 na 2 z dodatkiem. Wszystkie ataki ogłuszają. Użyj bomby miłosnej, aby natychmiast pokonać przeciwnika. Nowy tryb gry, bossowy dla dwóch graczy. Polega na pokonywaniu bossa we dwójkę. Zmiany w zadymie i hokejowej zadymie. Gdy piłka lub krążek nadal jest w ruchu po upływie czasu, to mecz będzie trwał, dopóki piłka lub krążek się nie zatrzyma. Gemy teraz dają dwa razy więcej punktów mocy, które będą teraz dwa razy tańsze w ofertach. Zeskanuj kod QR, aby odebrać darmową nagrodę. Co sądzisz o tym Brawl Talku? Napisz w komentarzu. Jeśli spodobał Ci się ten film, to proszę o zostawienie lajka oraz suba. Nowe filmy w każdą sobotę o 16. Dołącz na mojego Discorda, link w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień w sobotę o 16.